Jest właściwie kilka obszarów na taszce, które warto podrasować, czy też dodać kolorystycznych detali. I są one m.in. powiązane z elementami, które stykają się z taszką, czyli z trzonem, jak i z detalem powiązanym z ogniwem łańcucha. Tak więc warto po prostu ściemnić okolice łączenia tych elementów. I ja zacznę właśnie od detalu numer 2. Tak więc jego widoczność nie jest mi potrzebna, gdyż w dosyć wyraźny sposób mogę zaobserwować jego obecność na powierzchni taszki. I w tej sytuacji dalej pracuję z wykorzystaniem szum w menu Brush, jak i z alfa i manipuluję RGB Intensity, dobierając odpowiednie kolory i mogę wprowadzać takie ściemnienie. OK. I przywołam widoczność tego detalu. Aczkolwiek na tym etapie nie jestem zbyt zadowolony z tego rezultatu. Tak więc proponuję skorzystać z odpowiednich modyfikatorów dla trybu polypainting, mianowicie z mieszania kolorów, które znajdziemy właśnie w menu Brush w sekcji Alpha i Tekstura. Spoglądając na dolną część tej sekcji zauważymy suwak Polypaint Mode i odpowiednią cyfrę. Tak więc tych liczb jest 5 i każda z tych liczb odpowiada odpowiedniemu trybowi mieszania kolorów, czyli standard, koloryzuj, mnóż, jaśniej i ciemniej. I po przytrzymaniu kursora myszy na tym suwaku uzyskujemy dostęp do podpowiedzi, czyli widzimy konkretny tryb i numer, którym odpowiada. Dobrze, tak więc całkiem dobrze te tryby spełniają się w odniesieniu do nasyconych kolorów, tak więc w przypadku skali szarości rezultaty nie będą może zbyt widoczne, chyba że przykładowo teraz wybiorę nasycony kolor i porównajmy mnożenie, czyli numer 3 z trybem koloryzuj numer 2. Czyli w tym przypadku uzyskujemy dostęp do mieszania kolorów, podobnie jak w przypadku Photoshopa i te tryby mieszania całkowicie nam wystarczą. Ja w tym przypadku wybiorę troszeczkę ciemniejszą barwę. Dobrze, i skorzystam z mnożenia. Zobaczę, jaki jest rezultat. Zobaczę jeszcze ciemniej. Ok, tak więc wydaje mi się, że ciemniej będzie lepszym rozwiązaniem, aczkolwiek obniżę RGB Intensity. Ok. I spróbuję wprowadzić odpowiednie pociągnięcie. I właściwie najważniejszy obszar to ten, który znajduje się mniej więcej w tym miejscu. Tak więc jeszcze bardziej przybliżę. OK. I obniżę wartość RGB do 20. I wprowadzę mniej więcej takie pociągnięcie.
Dobrze, przywołam widoczność tego detalu i dookreślę te krawędzie. I właściwie dokładnie tą samą operację będziemy, czy też będę wykonywał w odniesieniu do trzona, tak więc ja już na tym etapie nie będę pokazywał tego procesu. Właściwie w tym procesie chodzi dokładnie o to samo. Dobrze, tak więc różnicuję troszeczkę te przebarwienie i przywrócę tryb standard. Dobrze. Następny detal powiązany jest z przebarwieniami w kolorze krwi. Ok. Tak więc ja na razie wyłączę widoczność trzonu. Dobiorę odpowiedni kolor, czyli czerwień, coś ciemniejszego. I w tym przypadku skorzystam z innego obrysu, czyli Drag Rectangle, dzięki czemu nie będę po prostu kontynuował malowania, tylko będę mógł odpowiednie pociągnięcia nanosić w sposób kontrolowany. Zwiększę intensywność i zobaczmy, jak to wygląda. Tak więc nie będą to jakieś szczególnie duże obszary. I w tym przypadku również możemy skorzystać z odpowiedniego trybu mieszania, czyli przykładowo mnożenie. I zobaczmy, jaki jest rezultat. I widzimy, że w tym przypadku właściwie uzyskujemy skalę szarości, tak więc skorzystam z Ctrl Z. Nie był to najfortunniejszy wybór, aczkolwiek w momencie, w którym zwiększymy nasycenie, jasność naszego koloru, już uzyskujemy inny rezultat. Tak więc w ten sposób mniej więcej działają tryby mieszania. I ja właściwie pozostawię ten tryb mieszania i ten kolor i dookreślę jeszcze kilka obszarów. Ok, tak więc musimy być w miarę ostrożni przy wprowadzaniu tego typu detali. Ok. I skorzystam z Ctrl Z i wprowadzę jeszcze raz mniej więcej w taki sposób.
Czyli po prostu właściwie w kilku punktach obecność tych plam będzie widoczna. Z tyłu już nie będę ich nanosił. Dobrze. I prawdopodobnie pomiędzy rozdziałami jeszcze wprowadzę kilka tego typu zanieczyszczeń. I możemy również wykorzystać to do tego, aby urozmaicić naszą teksturę, czy też nasz polypainting o dodatkowe elementy, przykładowo zabrudzenia, które znajdują się przy spawach, tak więc ja w tym przypadku mogę obniżyć, to znaczy zmienić tryb mieszania na standard, wybrać coś ciemniejszego i możemy przykładowo wprowadzać takie zabrudzenia dokładnie przy łączeniach. Już w tych miejscach na pewno takie zabrudzenia zbierają się w momencie, w którym użytkuje się różnego typu obiekty. Ja właściwie właśnie w taki sposób uzupełnię mój obiekt. Tak więc nie będę pokazywał tego procesu w tym rozdziale, gdyż na pewno zajmie mi on z 15 minut, jak nie więcej. Dobrze. I oprócz tego wprowadzę również detale w oparciu o rozjaśnienia. Mam w tym przypadku na myśli rozjaśnienia, które znajdą się na wypustkach mojej taszki w niektórych miejscach, tak więc będę rozjaśniał tak jakby spawy, które tutaj się znajdują, oraz płaskorzeźby i nieznacznie fragmenty płaskorzeźby, która znajduje się we wtłoczeniu. Czyli tak, będę pracował z tymi samymi ustawieniami, aczkolwiek zmienię mój kolor na biel i w zależności od potrzeb będę oczywiście obniżał lub zwiększał intensywność RGB. Na pewno zmienię obrys na dots. OK. Przybliżę i będę konsekwentnie rozjaśniał te obszary. Zmniejszę średnicę i obniżę intensywność jeszcze do 14. Tak więc w tym przypadku będę mniej więcej właśnie w taki sposób nakładał rozjaśnienie. I już mamy mniej więcej wyobrażenie tego, w jaki sposób będzie wyglądał rezultat przybrudzenia i rozjaśnienia tego spawu. Tego typu rozjaśnienia będę również wprowadzał w okolice płaskorzeźby. Tak więc tutaj należy pracować pędzlem o mniejszej średnicy i to będzie już troszeczkę czasochłonny proces.
OK. I tego typu rozjaśnienie będę również wprowadzał na końcówkach tej płaskorzeźby. Tak więc będę starał się symulować przetarcia wewnątrz tego wtłoczenia. I właściwie z wiadomych powodów nie będę pokazywał tego procesu w całości. Też na pewno zajmie mi on z pół godziny czasu. I już mniej więcej widać, do czego będę dążył.